Wiedźma to kobieta, która wszystko wie, wie o tym, że kobietom zaczyna być źle w naszym kraju, że jest zagrożenie, że mogą stracić to, o co walczyły i o to, co nie zostało im dane w prezencie.
I szybko pani tak potrafi latać?
Bardzo. Pojawiamy się i znikamy. Pojawiamy się tam, gdzie kobiety nas potrzebują. Akurat w dniu dzisiejszym potrzebują nas bardzo i nie tylko w dniu dzisiejszym, tak? W dniu dzisiejszym, a dalej lecimy na Plac Konstytucji razem z niebieską linią.
A gdzie panie lecą dalej po
Walczymy o wolność wyboru i o własne prawa, żebyśmy mogły decydować o swoim ciele.
Dokładnie tak samo <laughs> uważam.
I dokładnie tak samo?
Dokładnie tak samo.
A ile macie razem lat? Jakby tak przemnożyć przez 3, to ile by wyszło?
Ile? 40, nie, 60, czekaj, matematyka leci.
17, 17 i 16.
Nigdy nie zgodzimy się na zdeptanie naszej godności i że w tej niesamowitej solidarności kobiecej jest niezwykła siła, siła, której nie da się zatrzymać.
Słuchajcie, jest nas coraz więcej, a ciągle dochodzą ludzie. Wygląda to niesamowicie! Brawo my! Brawo my! Edukacji szkolnej zgodnej z wiedzą naukową! Opieki medycznej, a nie watykańskiej!
Who run the world, girls? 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 Girls, girls, girls. Wszystkiego najlepszego, dziewczyny!
Nazywam się Ania Rubik. Całkiem niedawno postanowiłam wypowiedzieć się na temat godności i wolności. I od razu poleciał ogromny hejt. Pojawiły się komentarze typu: ty się zajmij najlepiej modą, komentuj sukienki, a nie prawo, maluj usteczka laleczko i się nie wypowiadaj. Jakby z racji, że pracuję w świecie mody, nagle nie miała prawa do własnej opinii i decydowania o własnym losie. I wtedy zrozumiałam.
Zrozumiałam to, że w momencie, kiedy kobieta powie coś niewygodnego, próbują od razu zapędzić w kąt. Albo jest za stara, albo za młoda, albo jest za ładna, za brzydka, zbyt wykształcona, za prosta, by miała własną opinię. Słuchajcie, gdy takie rzeczy słyszę, to pojawia na mojej się twarzy mały uśmiech, bo od razu wiem, że się boją i to jest ze strachu, bo w nas, w kobietach, jest największa siła. Dzisiaj to widzimy.
Słuchajcie, ja jestem bardzo, bardzo zła, ponieważ w XXI wieku udaje się, że prawa człowieka nie mają znaczenia, a prawa kobiet to także prawa człowieka. I każdy z nas jest inny, jesteśmy różnej płci, kochamy innych ludzi, myślimy inaczej, z różnych miejsc pochodzimy, w innego Boga wierzymy albo w ogóle nie wierzymy, to naprawdę nie ma znaczenia. Ale znaczenie ma to, że nie ma nikt prawa nazywać was dziwką, kurwą za to, że stoicie w tym miejscu i ubiegacie się o prawa człowieka. Nikt nie ma prawa wam grozić ani mówić, że was zgwałci tylko dlatego, że uważacie, że świat powinien wyglądać inaczej. Nikt nie ma prawa wam grozić, szantażować ani mówić nieprzyjemnych rzeczy. To są wszystko zazwyczaj przestępstwa.
Kobiety zamordowane w wyniku prześladowań, zabite w aktach przemocy domowej. Wy, którym nikt nie przyszedł z pomocą, bo to prywatne sprawy rodziny. W dniu Święta Kobiet, w czasie Międzynarodowego Strajku Kobiet stajemy do apelu. Chcemy przywołać pamięć kobiet, które zostały zamordowane, bo nikt nie przyszedł im z pomocą, kiedy były bite, torturowane, maltretowane, gwałcone, lżone, szykanowane, prześladowane czy nękane. Chcemy przywołać pamięć kobiet, które stały się ofiarami, bo próbowały ochronić dzieci i ginęły w ich obronie. Chcemy przywołać pamięć kobiet, które zginęły dlatego, że były kobietami, które umarły, bo próbowały wytrwać w rodzinie. Wzywam wszystkie ofiary dyskryminacji z powodu płci. Stańcie do apelu!
To przez ciebie on wraca nową.
Niedowiarną, przepraszam za tysiąc swych ból, to przez ciebie płacz nocą sny przezaśniany i mu dłoń ściskasz pięść, co opada na stół. Oskarżam cię o bezsumienie, osamotnienie, zdrady i gniew. Oskarżam cię o cierpienie, twoje wspomnienie przelaną krew, wszystko sferą.